Siemaneczko, dwa dni później, a nawet trzy. Wyschło, dałem dwie godziny temu tym, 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 czym, czekajcie, czym ja tutaj pocisłem. My grunt, mapej. No i teraz będzie sztuka cekolowania, nauka, dawno nie robiłem. Śmiejcie się, coś z tego wyjdzie na pewno. Takie coś mi zostało. Ale się namordowałem w tym, o ludzie. Czy jest dobrze? Nie. <laughs> Ściana jest tak krzywa, że takie... O, muszę to, nie wiem, wy, musi to wysnąć, teraz odpalę zaraz wentylator. I jeszcze dać chyba jedną warstwę, co? Ja pierdyle, ale całe wiadro zużyłem. Tam jeszcze podskrobałem i tam, i tu przy włączniku. I nie ma dziur! Nie ma dziur. No, także... <laughs> I tak mnie zbysztacie jak z gównem, no ale nie ma problemu. Bierę wszystko na klatę. Do następnego.